Cześć, witamy przy stole po raz drugi, z tej strony Staszek.
I Amelia.
Gramy dalej w The River. Wszystko już przygotowaliśmy, porządki zaszły, nikt z nas nie wymienia surowców przed fazą akcji.
Ja zostawiłam ziomka w szczęśliwej osadzie.
Tak, więc mamy teraz znowu po czterech ludków. Tutaj kolejnego ludka oddajemy, tu oddajemy i tu oddajemy też kolejnego ludka. Zaczynam, od, znaczy zaczynam jako pierwszy. I wydaje mi się, że pójdę po kafelek.
Idź po kafelek.
Biorę ten kafelek, który daje mi kamyczek i jeden magazyn mniej, czyli teoretycznie zamieniam magazyn na produkcję. Pewnie widzicie, jaki, jaki manewr będę planował w przyszłości. Mam nadzieję, że widzicie. O, idziesz zabrać jakąś... A, okej, zabrałaś to z cegłami, w porządku.
Idę po kartę.
Już automatycznie chciałem donieść, do, dołożyć kolejną kartę, ale tego się nie robi tutaj. No to ja idę po kamień. Trzy kamyki. Raz, dwa, trzy.
A ja idę po cegły. Sztuk dwie nadal.
Już tak mało masz tej produkcji, tak mi się wydaje, że wszystkiego mało produkujesz.
No, za to mam dużo magazynów.
Masz dużo magazynów, mało produkcja, okej. To ja pójdę po... Jeszcze nie wiem co, chyba... <laughs> Chyba pójdę po... Produkcję dwa, mam dwa. Pójdę po indyczka. Dzień dobry, indyk, czyli żywność. A ty idziesz po co?
Też po indyka.
Też po indyka, okej. No to i ja pójdę po jeszcze jednego indyka, bo jest ostatni. To sobie też wezmę. A co?
To ja pójdę po kafelek.
Na razie wszystkie kwelki ci idealnie pasują bez przesuwania, widzę. Ładnie umieszczasz.
I to by było na tyle, jeśli chodzi o tę rundę.
Tak. To tyle. Czyli znowu czyścimy. Zabieramy ludki, które wracają na statek. Ech, ja wykładam kolejną kartę. O! Jakoś tak powiem ci mało, mało mono, monotematycznie teraz. Zabieraj tych swoich y, ciemnych jegomościów. O, jakie ciekawe tam, ciekawa karta się pojawiła.
Coś porozwalałam.
Tak, tutaj coś, kurczę, poobracałaś. Tu mamy y, kartę, która oznacza, że od razu można, kupując tę kartę, od razu można dwa razy zmienić kolejność dowolnych kart. Hmm. Wolnych kafelków może. Ale zobaczcie, no jak człowiek by chciał. Czy pojawiła się jakakolwiek karta pustynna? Nie, oczywiście, że nie.
Nie martw się, mi też nie pasują.
Dobrze, to ja zacznę od realizacji karty, bo jeszcze sobie wezmę więcej punktów. E, wydaję pięć kamyków, czyli trzy kamyki takie plus dwa, dwie przepiórki, <laughs> dwa indyki, żeby postawić ten oto budynek. Tak? W sumie tylko cztery punkty, ale przynajmniej jest postawiony. Oddaję surowce. Proszę bardzo, twój ruch.
To ja idę po kamień.
Idź po kamień.
Tu dwie.
Dobrze.
To ja pójdę, w ciekawy sposób zrobię, pójdę tu po kafelek, ale wezmę ten kafelek. Kafelek, który generuje mi drewno i kamyk. I jest rodzaju lasowego. Leśnego? Leśnego, tak? Las.
Lasowego.
Lasowego.
Um, cegły biorę.
Dobrze, bierz cegły. Ja ci zobacz, zostawiłem całą produkcję.
Kurde, rozrzucam te cegły.
Widzę właśnie. Ja pamiętam, że ty masz tam coś, co wymaga sześciu cegieł. Chyba, jeśli dobrze pamiętam. Albo dużej liczby cegieł. I co teraz robię? Moi drodzy, all in, innymi słowy, jeszcze raz po kafelek. I kupuję ten kafelek. I co to oznacza teraz? Pierwszy raz robię taki manewr, nie wiem, co z tego wyjdzie. Dokładając ten kafelek, mogę teraz dokonać dwóch roszad wśród kafelków. I co ja sobie wymyśliłem? Wymyśliłem sobie tak. Po pierwsze zrobię taką zamianę. Raz, dwa. Tak. I po drugie zrobię taką zamianę. Raz, dwa. Zamieniam miejscami. Dzięki temu mam trzy e, pustynie. Tu mam już ładnie pola przygotowane. No tu jest las, ale za to zobaczcie, tutaj sobie zbieram po prostu punkty za, za te rzeczy, więc być może nie interesuje mnie to za bardzo, ale no znowu będę musiał od jednego gościa na końcu tej rundy zabrać.
No, popłynąłeś.
Także to, to jest ryzykowne, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie.
To ja idę budować.
Buduj, to ostatni punkt, który możesz zdobyć za budowanie.
I tak, pozbywam się sześciu cegieł
Raz, dwa, trzy, liczymy, cztery, pięć, sześć. W ogóle, no, pokazuj.
i dwóch kamieni.
Dwóch kamieni, dobrze. Okej. No i masz zbudowany trzeci budynek.
I zabieram ten smutny jeden.
Ktokolwiek zbuduje teraz czwarty budynek, inicjuje, inicjuje koniec gry.
Ten kończy grę.
Znaczy mówię, tak jak jeszcze raz powtarzam, bo czasami gra się kończy od razu, tu inicjujemy koniec gry, to jeszcze nie jest kaput całkowity, tak? No dobra, to ja mam ostatni ruch, nie mogę pójść po kafelek. W sumie nawet dobrze, bo nie byłby mi potrzebny. To ja pójdę po drewno, no zostawiła tutaj Amelia jedno drewno, znaczy jedno miejsce na drewno, więc zbieram trzy drewna. Raz, dwa, trzy. Patrzę, mam strasznie dużo symboli. Tak, trzy drewienka jak najbardziej.
Oddawaj znaczek.
O, ktoś zarąbał pierwszego gracza. No dobra, ale ty mi samym zakończyłaś turę, tak?
Tak.
No to znowu niebieskie zapraszam do mnie, ale jeden kolejny, zobaczcie, ziomuś ląduje mi teraz tutaj. Także trochę smutek, dorzucam kolejny domek. Jakoś tak na koniec, zobacz, pojawiły się domki za, za mało.
Widzę, że bardzo mi pasują kafelki.
Błagam, czy będzie jakieś pole? Jest jakieś pole, okej. A to jest, to jest pustynia, tak? Tak mi się wydaje. To jest, to jest pustynny chyba.
Jestem niezadowolona z tych kafelków.
Okej. Czy już wszystko zrobiliśmy? Poczyściliśmy? Tak. Ej, ty, ty pustynię potrzebujesz. No to masz pustynię akurat. Ej, zaczynasz, bo jesteś pierwszą, pierwszą graczką w tym momencie.
O!
O, tak zrobimy.
To te drewniane. A no tak. Co zrobił Staszek? Staszek zbiera drewno, więc co zrobiła Szamelia? Już, już prawie powiedziałem twoją drugą, drugą ksywkę. Amelia zabrała mi drewno. Tak, bo tutaj tak, no nie wiem, gwoli lekko też, pewnie będziemy o tym mówić w podsumowaniu, ale teraz mi się to tak nasuwa bardzo mocno na, na usta, że mm, tutaj można, nie ma negatywnej interakcji ogólnie, takiej jakiejś bezpośredniej, ale naprawdę można zobaczyć, że jeżeli ktoś ma tylko drewno, to zabrać mu kartę z drewnem. Patrzę, że Amelia ma w sumie uniwersalne, więc ja tutaj nie mam co jej zabrać, potem tylko jeden gracz może zabrać, więc tu się na przykład da się stanąć na y, drewnie, jeżeli ktoś na przykład potrzebuje drewna. Da się takie rzeczy upatrzeć wśród graczy i, i robić jakieś tam brzydkie rzeczy, ale to jest taka, bym powiedział, nie wiem, czy to półagresja. Ale nie martw się, moja droga Amelio, ja kompletnie nie przejmuję się tym, że ty mi zabierasz karty, ponieważ ja mam zupełnie inny plan. Budujemy kolejną. I tym razem stawiamy to tu.
No to ci się opłaca.
Ponieważ jeszcze za ten kafelek, nie dość, że jest trzy znowu pola, to jeszcze mam kafelek, który za pustynię.
I ty mówiłeś, że tobie nie podchodziły, a ja nie mam co brać.
Każdy punkt za pustynię. No, powiem ci, nie podchodziły, ale wymyśliłem sobie sposób z tymi przemieniami i już jest lepiej, chociaż tu już mam, zobacz, schromolony. Tu już nawet nie jestem w stanie poukładać, chyba żebym znowu zdobył jakiś tam... To jeszcze to jest do zrobienia w sumie. Bierzesz drewno, tak?
Biorę drewno.
Okej. To ja w tym momencie pójdę... Je... Zakła... Co?
Patrz, nie brałam tego.
O, tak? No weź sobie. To niech będzie.
To wezmę sobie ten jeden, aczkolwiek powinnam była brać ich więcej.
Nie wiem, czy w... nie zapominałaś w innych też.
Nawet na sto procent, bo ani razu nie wzięłam.
Tak, moi drodzy, zapominaliśmy, że w fazie e, porządkowania Amelia bierze jeszcze zawsze jeden, e, jedno drewienko.
To jest w ogóle pierwszy raz, kiedy ja mam taki kafelek, dlatego kompletnie o tym zapominam.
Nie przyzwyczaiłaś się do niego. Dobrze. No cóż, no, no tak bywa, tak? E, przy nagraniu szczególnie. Czasami człowiek jest trochę roztrzepany. Idę tu jeszcze raz. Idę tu jeszcze raz i biorę kafelek z, tym razem z lasem. A ja dzisiaj full idę w to. W sumie, w sumie nie wiem, czy kiedykolwiek mi się udało i kiedykolwiek dotarłem do, do zbudowania wszystkich kafelków. Chyba nigdy wszystkich nie zabudowaliśmy. Bo to w sumie jest ciężkie do zrobienia. Jeżeli chce się naprawdę zaliczać je wszystkie. Co robisz w ogóle?
To ja też idę po kafelek.
Dobrze. Kafelek pustynny.
To jest ten sam rodzaj chyba, nie?
Tak, to jest pustynia, no. I mój ostatni ruch tej gry, chociaż to jeszcze nie jest koniec gry w sumie, to też jest interesujące, to jeszcze nie jest koniec gry. Idę tutaj. I to jest to miejsce, gdzie również można zamienić dwa kafelki. I zamieniam je w ten sposób.
Ale się nachapiesz za to punktów?
Mam nadzieję. Mam nadzieję.
Bo ja myślałam, że trochę lepiej mi pójdzie układanie tych płytek, a to dupa.
A ja sobie zobaczę, już trzy razy musiałem zmienić kolejność. I gdybym mógł pójść po płytkę, zobacz, góry. No idealnie, kurna, idealnie. Masz jeszcze ten ruch. A ja zobacz, co będę miał. Będę miał tylko dwóch ludków wtedy. Także to jest duża kara.
W sumie. Ale jak tylko wezmę jeden kafelek, też inicjuję koniec gry w sumie. Więc rozumiem, dlaczego twórcy zdecydowali się tutaj zabierać też ludziki. Twój ruch.
A że ty go i tak teraz weźmiesz, to ja już nie będę przeciągać rozgrywki. E, realizuję, potrzebuję na to sześć drewna, czyli w sumie pięć, bo z planu, tak?
Masz idealnie, masz idealnie.
Więc zużywam wszystko, co mam.
Czyli innymi słowy,
A szkoda, bo chciałam sobie kafelków jeszcze dobrać, no ale cóż.
ale w sumie to jest dobry ruch. Dlaczego mówię, że to jest dobry ruch?
Bo ty przynajmniej... Nie, i tak weźmiesz. Nie, nie weźmiesz już.
Nie, skończyliśmy grę. W tym momencie zainicjowałaś koniec gry w momencie, kiedy skończyły nam się pionki. Czyli nie będzie kolejnej tury, czyli nie dobrałbym sobie żetonu z, z górą.
Z górą.
Gdybyśmy rozgrali jeszcze jedną turę, a sobie muszę to sprawdzić, nie wiem, nie wiem, co byśmy dobrali. Powiedzmy, że dobralibyś tak, tak, tak i tak. Proszę bardzo.
No teraz, teraz.
<laughs> Ale zobacz, że nie ma, zobacz, że nie ma żadnej góry.
Ale są trzy, które... Cztery, które mi pasują. Dobra, trzy.
Znaczy, ja bym, ja bym prawdopodobnie dobrał las, a potem odwrócił ten las, bo mam dwa lasy, tak? I mam tutaj las i góry by się, góry by nie pasowały. Też bym sobie dał radę. Ale dobrze.
A ja bym miała trzy rzędy. Trzy, trzy kolumny.
Dwie. Pamiętaj, że możesz wziąć tylko dwa, możesz wziąć w tej rundzie kafelki.
Dobra, dwa. No ale to miałabym dodatkowe osiem punktów.
No, być może. Tak. No ale, no ale sama, sama zdecydowałaś, że kończymy grę.
Ale to jest smutne. Wkurzyłeś mnie tym.
Ja też bym z tego chętnie skorzystał, bo miałbym też full, tak?
No kurde, no.
Więc Amelia zdecydowała, że kończy grę, też mi zabrała, zobaczcie, mam punktowanie za te znaczki, ja zebrałem tylko trzy, Amelia zabrała cztery.
Ale ile masz za kafelki? No proszę cię, ja nie mam niczego punktującego.
Zobaczymy. Dobra, ale dobrze, dobrze, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Przechodzimy do punktacji końcowej. Ja tu mam taką sobie małą karteczkę, która też mi pomoże jakby <laughs> po, przypomnieć sobie, za co jest punktowanie. Punkt, punktujemy za pięć rzeczy. Po pierwsze, myślę, że możemy teraz podwracać żetony i podkrywać karty. O, tak, żeby wszyscy widzieli. O, bo teraz sobie sumujemy, sumujemy nasze punkty. Mogę tutaj z boku notować, chociaż pewnie i tak nie będziecie widzieć. Ale będziemy mówić, co robimy, tak? Po pierwsze, robi, liczymy punkty za te żetony. Ja mam pięć, cztery, dwa, czyli jest dziewięć, jedenaście, tak? A ty masz ile?
Dziesięć.
O, to... Ło, a masz cztery. Widzisz? No tak, tylko... Czyli tu wzięłaś pierwsza, tu ja wziąłem pierwszy, tu ja wziąłem pierwszy, a tu już wzięłaś za zero, tak? Następnie sumujemy za karty. Wszystkie punkty za karty. Ja mam dwadzieścia dwa z tego, co widzę.
Dwadzieścia cztery.
dwadzieścia cztery. No nie. <laughs> Identycznie co w poprzedniej naszej rozgrywce, zanim zaczęliśmy nagrywać. Zrobiliśmy sobie jedną grę wstępną. Igraszka wstępna.
Tylko że dla mnie to jest właściwie koniec punktów, dla ciebie to jest początek.
No i teraz najważniejsza dla mnie właśnie przy układaniu, ale ty też trochę zabierzesz punktów, to są rzędy. Czyli jeżeli są dwa w pionie, bierzemy dwa punkty. Jeżeli są trzy identyczne w pionie, bierzemy sześć punktów. U mnie to jest sześć. Tutaj mamy trzy, to jest dwanaście, czternaście, szesnaście, bo po dwa, czyli szesnaście mam za te układy.
O masakra. Spadaj.
Ale może ty zdobędziesz gdzie indziej więcej punktów.
No nie wiem gdzie, jak ja mam tutaj osiem.
dwa, cztery, sześć, osiem, tak? Bo to też jest liczone jako step, bo jest podwójny, czyli masz osiem punktów.
Dobrze, i teraz y, mm, surowce. Wszystkie nadmiar surowców dzielimy, to, to jest taka podpowiedź. Surowce dzielimy na trzy, bez reszty i tyle punktów. Ja mam cztery surowce, co znaczy, że zamienia mi się to na jeden punkt. A ty masz ile surowców, które ci poz... No, nieważne. <laughs> Ty nie masz żadnego surowca. I teraz znaki zapytania i specjalne funkcje naszego, naszych kafelków. Ja tu zdobywam trzy punkty, bo mam raz, dwa, trzy znaczniki, nawet mam więcej. Czy tu są trzy punkty? Ile mam? E, tutaj są wszystkie pustynie. Też mam trzy, czyli łącznie sześć. I mam trzy żetony, łącznie jeszcze trzy, czyli dziewięć. Jezu, nie wiem, czy to nie będzie jakiś rekord. Powiem ci, ty w ogóle naszych rozgrywek jakoś tak przez przypadek wyszło. Ty ile masz?
Cztery. Bo mam za...
Dwa. Dwa punkty, koniec. Gdzie te cztery naliczyłaś?
Czekaj, bo to jest za każdą produkcję, czy które to jest?
Nie za każdą.
Bo ja nigdy nie pamiętam, które to jest które.
To jest ta produkcja. Tak wygląda. A to masz po prostu dwa punkty.
Aha.
Tylko. To, to w sensie nie ma żadnych dodatków. Okej, no dobrze. No i wyszło na to, że mamy... O Jezu, dziesięć, dwadzieścia... Ty masz... Co? Zaraz, nie powiedzisz. dziesięć, dwadzieścia, czterdzieści cztery. czterdzieści cztery punkty. U mnie jest trzydzieści trzy. czterdzieści trzy plus szesnaście? pięćdziesiąt dziewięć? O, o rany. pięćdziesiąt dziewięć do czterdziestu czterech.
No ale zabudowałeś prawie całą ten...
Co? Zobacz, zobacz, że można tu teoretycznie...
Całą rzekę.
Ale no dobra, dobra, zebrałem, udało mi się zdobyć dwa duże punkty w budowach.
No, zajumałeś mi tę dziesiątkę, chciałam ją wziąć.
Czułem, czułem, że za chwilę ją podbierzesz, ale faktycznie mega dużo punktów jest za układanie tego. No i też miałem też, jeśli się uda, i zbieranie tych dodatkowych też bonusów jest całkiem przydatne.
Jeśli się uda. To jedna dodatkowa runda, kurczę, no.
A przepraszam bardzo, a kto skończył tę rundę?
No bo miałbyś tylko i wyłącznie więcej punktów i tak byś wygrał, więc po co miałam ci je oddawać?
Właśnie, ale, ale to, to dla mnie to teraz taki zmysł analityczny yy, zaczyna się włączać i, i mam teraz taką rozkminę. Co by było gdyby, gdybyśmy rozegrali jeszcze jedną rundę, czy moje sześć punktów więcej, powiedzmy, prze, wzięłoby, to byłoby potężniejsze niż to, co ty byś zrobiła w kombie tutaj z tymi lokacjami, bo tu miałabyś być może zamiast po dwa punkty, miałabyś po sześć, co łącznie dałoby ci może dwanaście punktów więcej niż mi tylko sześć. Niemniej, moi drodzy, to są takie już rozmowy i, i przemyślenia. Jak wam, mam nadzieję, że wam się gra ogólnie podobała. Dziękuję wam serdecznie za udział i widzimy się jeszcze w filmie podsumowującym, gdzie powiemy, co o grze myślimy.
Pogadamy sobie o grze.
Tak jest. Wielka piona, trzymajcie się. Cześć!
Cześć!
Cześć, witamy was po stole. Witamy was po stole. Po obiedzie.
Trzeba kiedyś zrobić wycinanki.
Nie, myślę, że powinno być tak, że witamy was na obiedzie po stole.